Stan bezpieczeństwa ruchu na sądeckich drogach pozostawia wiele do życzenia. Co mówią statystyki ostatnich tygodni?
Cóż, statystyki nie są niestety najlepsze. Okazuje się, że w samym miesiącu marcu liczba wypadków drogowych wzrosła aż o pięćdziesiąt siedem procent. Liczba rannych za miesiąc marzec o przeszło osiemdziesiąt procent. Jeśli chodzi o dane kwartalne, wydaje się, że jest tego mniej, bo jest to dwadzieścia osiem procent, ale musimy zdać sobie sprawę z tego, jak wiele jest to niepotrzebnych zupełnie tragedii ludzkich.
Co jest najczęstszą przyczyną tych zdarzeń na drogach?
Cóż, należy zdać sobie sprawę z tego, że aura miesięcy wiosennych jest nie najlepsza. Mieści się w tym pojęciu przede wszystkim zmienna pogoda, po drugie pojawiają się na drogach kierujący, którzy trzymali samochody w garażach przez okres zimowy. Są oni niewątpliwie stęsknieni do suchych, czystych dróg, natomiast przykład dwóch ostatnich dni, dzisiaj akurat jest pięknie, zdaje się dowodzić, że niekiedy zima jednak powraca i droga może zmieniać się na każdym nieledwie kilometrze. Przede wszystkim należy tutaj zwrócić uwagę na dostosowanie prędkości do warunków, które na tej drodze panują. Policja na bieżąco prowadzi działania pod kryptonimami trzeźwość, kierujący, zachowanie kierujących wobec pieszych. Kierowcy winni zdawać sobie sprawę z tego, że policjanci na drogach są obecni, natomiast obecność policjanta na tej drodze w zasadzie ma niewielki wpływ, niestety, jak mówią statystyki, na ilość zdarzeń drogowych. Niekiedy dochodzi do sytuacji, kiedy wypadki zdarzają się w odległości kilkuset metrów od miejsca, gdzie zaparkowany jest radiowóz i gdzie czuwa policjant kontrolujący ruch drogowy. Możemy tylko raz jeszcze, jako Wydział Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji, zwrócić się z apelem do wszystkich kierujących o rozważną i ostrożną jazdę. Z apelem do osób pieszych, aby pamiętały, że jezdnia jest to część drogi przeznaczona do ruchu pojazdów i pieszy korzystać z niej może tylko wyjątkowo, pod warunkiem ustępowania z drogi nadjeżdżającym pojazdom.